Dzień dobry widzowie, witam was bardzo serdecznie, witam was bardzo gorąco. Kolejna aktualizacja to oczywiście kolejne zadania do wykonania, kolejne karty medali do odkrycia, do zdobycia. Oczywiście na dobry początek łapka w górę pod filmem, kliknij w subskrypcję, ten czerwony przycisk, jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału. No a gdybyś kupował coś w sklepie Fortnite, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli wpiszesz mój kod Kompulsator. Skra, porozmawiaj ze Skrą i ukończ wątek ognista yoga. Skra, gdzie znajduje się Skra na naszej mapie, moi drodzy? I klikamy sobie teraz na znacznik, szybciutko odpalimy Skrę. Proszę bardzo, gdzie ta skra się znajduje? O, proszę bardzo, dokładnie w tym miejscu. I tutaj sobie lądujemy, za chwileczkę z nią porozmawiamy, aby wydobyć z niej pierwsze zadanie, które dzisiaj sobie właśnie w tym materiale wykonamy. A więc lecimy szybciutko naszym panem Kukuryckiem. Swoją drogą całkiem przyjemny skin. Także polecam serdecznie. Oczywiście multum ludzi tam sobie biega, tam już ktoś walczy. Ostro za chwileczkę zostanie zabity. Mi to na rękę oczywiście, jeszcze mu tam granacik rzucę. A co? Proszę bardzo. A giń, gościu, giń. Niech szlak cię trafi. Prawdę mówiąc. Walka trwa, walka trwa. Kto wygra? No tego nie wiemy jeszcze. Ale chyba Skra wygrała, tak? Zgadza się. No gościu tam ewidentnie ucieka, choć próbuje mnie tutaj jeszcze zespamować. Okej, Skra, daj mi tylko zadanie, dobra? Okej, i to wszystko. Ja już mogę uciekać, zostałem zabity, ale pierwsze zadanie nowej postaci mam. Zniszcz kominek w zalewie zastoju, skalistych skarpach, zielonych żywopłotach lub przyjemnym parku. No, zadanie jest genialne. Zadanie jest bardzo proste, zatem kominek zniszczyć będziemy mogli już za kilka chwil i wylądujemy sobie, powiedzmy, w ulubionym miejscu, bynajmniej moim ulubionym miejscu, w przyjemnym parku. Oczywiście na mapie macie wszystkie punkty, w których te kominki występują, pewnie w którymś domku. Tutaj dokładnie jest zaznaczone, gdzie trzeba wylądować, gdzie trzeba zniszczyć, zatem lecimy z zadaniem. I proszę bardzo, tutaj w tej chatce mamy kominek, dokładnie, o, jestem w tym miejscu, zobaczcie, w tym domku niszczymy sobie ten kominek. I zadanie oczywiście zaliczone, zdobywamy cenne punkty doświadczenia, dokładnie 30 tysięcy. Jeszcze Wam pokażę dokładnie ten domek, zobaczcie. O, myślę, że każdy sobie z Was poradzi. Gościu tutaj spamuje ostro. Chodź, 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 chodź mi się.